Dotarłem do Brzeźnicy. Jeszcze no, zaczyna się robić jasno w tej chwili. No, dworzec odnowiony. Na zdjęciach opisu szlaku był w ruinie, jak oglądałem. Dzisiaj w nocy 4 przesiadki, 5 środków lokomocji, 3 godziny przerwy w Krakowie, od pierwszej do czwartej. Widzę tabliczkę ze szlakiem niebieskim, gdzieś tu może będzie jeszcze początek. Dobra, zobaczymy. No, w planie jest szlak niebieski, Brzeźnica, Kacwin do przejścia i dalej jak się. Dobra, trzeba coś nagrywać. Tu po lewej stronie w górnym lewym rogu wychodzi słoneczko, dlatego chyba taki prześwit. Oczywiście cały widok psują druty. Przed chwilą w lesie mijałem 4 kanie. Z innych grzybów na razie jadalnych nic nie widziałem. Pogoda póki co dopisuje. Dzisiaj o 6 rano wysiadłem z autobusu. To nie powiem, zmarzły mi ręce. Koło 7 przestały marznąć, a koło 8 już trzeba było się rozbierać. Tyle. Tam w oddali, może być za daleko na kamerkę, już widać jakieś wysokie szczyty o ostrych grzbietach. Może w programie da się powiększyć obraz. Trzeba by coś dzisiaj nagrać, bo po wyjściu z Lanckorony chyba żadnego filmu nie nagrałem w Lanckoronie, zresztą też. Tu jest kapliczka <clears throat> pod jakąś górą, już nie pamiętam. Bujam się na ławce, w oddali widać Tatry. No, tu szlak, stamtąd przyszedłem. A teraz sobie odpoczywam na ławeczce. O. 4 godziny do Jordanowa mi zostały. Tu do brzegu chyba pierwsza miejscowość w ogóle, jaka dzisiaj sklep może będzie. No, ale to się okaże. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam na horyzoncie są Tatry. Wybijają się. Tu kolejny punkt widokowy. Ja sobie odpoczywam jakąś godzinę przed metą, na półtorej, a nawet dwie, jak jeszcze liczyć zakupy w Biedronce. Szlak ciekawy dzisiejszy odcinek. Mało betonu, ale góry takie, że dały w kość. Dalej na szlaku niebieskim.
W tej chwili jestem nad Jordanowem. Na horyzoncie widać piękne Tatry. Nie wiem, czy z tej odległości je widać. Noc była ciepła w śpiworze, w którym spałem, pod chmurką. Natomiast trap przesiąkł wodą z dwóch <laughs> stron. Śpiwór się trochę zamoczył. Pani, która chyba sprząta ośrodek, mówiła, że w nocy były mgły. Może to z tego powodu, nie wiem. Nauczka na przyszłość. Trzeba na środku się rozkładać do spania. Cześć. Tutaj mam trochę złe oznaczenie, znaczy nie ma oznaczenia, ale szlak tu biegnie centralnie przez cementownię. Jak widać, jeszcze widok na góry. Okej. W drodze na Luboń Wielki. Za mną chyba widać panoramę Tatr. Nie wiem, czy widać, jak nie, to powiększę. A tu będzie za mną jeszcze schronisko na Luboniu Wielkim. Nie wiem, pod jakim kątem kręcić, ale się obrócę dookoła. No i tu ludzie mają fajne widoczki. <clears throat> Teraz powinno ich chyba widać, czy tam zabudowania. No.
Ja, tu jest fajnie.
<laughs>
Kasiu, no Agata.
Dotarłem.
Заработала.
Jestem na Turbaczu. Chyba się poprzednio nie nagrał film. Coś źle wcisnąłem. Pogoda ładna. Mgły opadły. Tu godzinę wcześniej były. Widać. Tu same schronisko. Z dziczkiem. A ja schodzę do Łopusznej teraz. Oka na mnie. Na tle schroniska. Zszedłem trochę z szlaku niebieskiego. Jestem na Przełomie Białej. Bardzo fajne miejsce. Znaczy może tak. Skałki. Z tyłu widać Tatry chyba. Tu jest... No to tylko czubek widać tej skały. Może złapię. No i tam upływa jakiś dopływ kolejnej rzeki. Piękna kraina. Nie wiem, Spisz czy coś, co się tak nazywa, ale widoczki zarąbiste. Będę szedł jakieś jeszcze 10 km do granicy z Słowacją. Jakaś Łopuszanka jest na wysokości 900 metrów ponad położona. Zobaczymy, jak będzie widać Tatry stamtąd, ale tu zielono. Pięknie. Widok na Tatry Podbielskie. Idę sobie teraz taką granią. Szlak niebieski. Jeszcze na nim jestem. Tatry! Dzisiaj znowu mi się owieczki trafiły na trasie. <laughs> Ale beka.